Bo myślę, że, że mecz w, w ataku nie zaczęliśmy najlepsze. Bo nie trafialiśmy otwarte rzuty spod kosza, wolnych, głównie bardzo dużo wolnych sme nie dali. Za cały mecz dwanaście wolnych nie trafiliśmy i to jest e, e, reason, jak się powie reason, dowód, dlaczego nie jest, dlaczego nie jest większy, większa różnica, bo mi, dla nas było ważne, żeby było osiemnaście i więcej. I dobre, no nie jest ni tak źle, bo my jesteśmy drużyną, która ma najlepszy plus minus w całej lidze e, punktów. Także myślę, że to się liczy, jak jest na styku ten, między sobą e, bilans. A dzisiaj dobre, Sulima bardzo dobrze, Paul Jackson bardzo dobrze, Żołnierewicz bardzo dobrze, Dawid Brembly solidnie, on może i lepiej, a reszta chłopaków jest widać, że powiem, że jest zmęczony. Divo wraca po, po, po kontuzji, dzisiaj szesnaście siedemnaście minut, dobrze zagrał, trafił te trójki, ale ogólnie było widać później, że ma ten um, kilka minut gluchych, nie było go w ataku głównie. Uh, Nemanja cztery na dziesięć wolnych, myślę, nie rozumiem. Skoro lepiej rzuca za trzy niż wolne. I Apić dzisiaj na początku bardzo szybko trzy fauli zrobił, bo słaby fokus był i to jest tak, jak dlatego jest to drużyna i każdym meczem ktoś inni, inni e, zaskoczy albo wskoczy w butach drugiego zawodnika. Ostatni mecz Nemanja jak miał triple-double, albo Andy Mazurczak grał, grał bardzo dobrze, dzisiaj Andy niestety bardzo słabo w prawej połowie, w drugiej już o dużo lepiej. Dla nas główne, że wygraliśmy i że było osiemnaście punktów, mogło być i więcej, ale dobrze. Idziemy dalej, zapominamy tego meczu, jak mówię, cały czas mi e, mamy następny mecz dla nas, Zenit, musimy się sfokusować na to, później będziemy myśleć o Pucharu Polski.
Dziękuję bardzo. Krzysztof, twoja opinia o meczu?
Przede wszystkim no nie możemy zaczynać tak meczu, bo z lepszymi drużynami no to nie będzie, nie będzie szans do gonienia. Nie możemy tak samo w drugiej połowie zaczęliśmy lepiej grać, ale też były przestoje i wtedy pozwalamy drużynie przeciwnej wrócić do gry, tak? Więc tutaj musimy być sfokusowani. E, tak jak wcześniej też mówiłem, najważniejsze, że jesteśmy wszyscy zdrowi i teraz już skupiamy się na następnym meczu.
Czy są pytania?
Panie trenerze, ja chciałbym zapytać, co się zmieniło, czy co pan zmienił w waszej grze w drugiej połowie w porównaniu do pierwszej?
A myśmy nic nie zmienili, tylko zdwigliśmy poziom, poziom agresywności, był lepszy, to jedna rzecz i byliśmy lepsi, mieli skuteczność w ataku, trafialiśmy i spod kosza, i za trzy, i, i tak dalej, i tak dalej. Lepsze, lepsze graliśmy ogólnie, to nic ja nie zmienił specjalnego, to graliśmy te same zagrywki, w obronie broniliśmy tak samo, tylko jak jest rotacja cały czas z naszej strony, a poziom Twardego perniku padł w drugiej połowie, bo to tak jest, to jest ta gra. Dlatego ja mówię zawsze moim zawodnikom, dzisiaj myśmy byli bardzo nerwozni i chcieliśmy wygrać w pierwszej kwarcie, pokazać, że wygramy pierwszą kwartę ten. To jest, każdy mecz się gra czterdzieści minut, trzeba wygrać w czterdziestu minutach. My ostatnio graliśmy w twar-, przeciwko twardemu perniku w tom, w, w Toruniu. Był wynik siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt jeden, pięć, pięć i pół minut do końca, jeden punkt. A przegraliśmy osiemnaście, bo nie mieliśmy fokusu, fizycznie sme možno pali, ale to jak jest z mentalność głównie, że szliśmy w dół i nie było dobrze. Dzisiaj odwrotnie. Na początku, nie mówię, byli, ja myślę, że byli pro, pre, bardzo, byli w taką grczy, jak się powie grcz, cramp. Jak się powie cramp? Wiecie, co jest cramp? Muscle cramping. Cramps. Nie wiesz, co jest cramp po angielsku. Jak masz mięś i on się skurcz.
A skurcz?
O skurcz, skurcz.
O, skurcz. O. Byliśmy taką skurczu.
Tyle, że długo pan nie brał czasu na początku, mimo że było zero jedenaście, cztery osiem.
Ty naprawdę nie wiesz, co jest cramp.
A, Jezus Maria. Czekaj, bo ja zadałem pytanie.
Nie no, teraz już zrozumiałem, tak.
Panie, ale cramp, człowiecze. Dobrze.
zero jeden, zero jedenaście, cztery osiemnaście, pan nie brał czasu, pan wiedział, że to się ruszy, czy widział pan, czy co?
A to s- Evo, Sulima niech odpowie na pytanie, co powiedziałem po prostu.
Aha, okej. Panie Krzysztofie, yy, nie wiem, czemu pan nie brał czasu, panie Krzysztofie, ale niech pan odpowie.
Evo, Krzysztof, Krzysztof niech odpowie na pytanie. Bo bym wierzył.
No, trener nie, nie brał czasu, ponieważ trener w nas wierzy, tak? E, wie dobrze, że e, ufa nam, tak? I wie, że dobrze, że jak zaczynamy troszeczkę słabiej, tak? Zrobi jedna, dwie zmiany, ale wie dobrze, że zaraz to pójdzie, tak? No, troszeczkę, nie wiem, zdenerwowanie weszło e, na początku, ale potem zaczęliśmy lepiej bronić, odcinać i zaczęły te punkty e, po prostu wpadać. Więc e, trener był spokojny o to.
Tak było, bo, bo sześć zero, siedem do zera, osiem do zera. Ja mówię i to teraz mam brać czas i co mam powiedzieć? Że nie puśćcie, nie puśćcie Rogicia, żeby się od kosza do kosza nie dał wam kosza.
No ja zespół...
To wam mam powiedzieć? Ja wiem, że wrócicie, bo o dużo z lepszymi grami, sme lepsi drużyna. Tylko nie możecie pozwalać takie rzeczy. Pierwszej sześć punktów, co dał Rogić, to dał coast to coast, jeden na zero layupa. I co ty trener, teraz trener ma mówić, że nie może wam zawodnik dać od kosza do kosza kosz sam.
Nie no, trener, trener, nie wiem, bierze w dupę kopie i, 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 i zespół przestaje być rozkojarzony, za przeproszeniem.
Nie, są, są, jest, jest różny.
No, no, jeżeli, jeżeli jest nieskoncentrowany, to trener jest od tego, żeby go, że tak powiem, zebrać.
Mogę, nie, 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 w drugiej kwarcie wiedziałem, że, że będę potrzebować na pewno timeoutów, takie było i obydwóch i potrzebowałem jeszcze jednego timeouta, ale nie miałem. trzy minuty, dwie, trzy minuty do końca drugiej kwarty. Ale to nie chodzi o to. Chodzi o to, ty jak, jak trener, ty możesz reagować kilka, na kilka sposobów. Jak jest, nie jest tylko timeout, możliwość zastawić serię gospodarza, przeciwnika. Znaczy, możesz zrobić zmianę, możesz zrobić zmianę ataku, inne zagrywki wolać, możesz zmienić obronę. To nie potrzebujesz ty timeout, żebyś to zrobić.
Możesz zacząć krzyczeć, możesz zrobić, ja nie wiem, presję na sędziów, dostać technicznego, coś zmienić. Nie potrzebuję. Timeout jest jeden z, nawet się mówi, tools, narzędzi,
Ze sposobów, narzędzi.
Narzędzi.
narzędzi, jeden z narzędzi zmieniać e, rytm drużyny. Ale drużyna jak złapała rytm, bo to my, myśmy potrzebowali złapać rytm. Jak złapaliśmy rytm, to już poszło samo po siebie. To, se, to, to jest doświadczenie, to jest, to przychodzi. Gdybym był może młodszy trener, to by som brał timeout od razu. Ja myślałem, że ten mecz jest <laughs> problem, ale nie.
A czy tak z nazwiska to wejście Paula Jacksona jakby spowodowało, że ten zespół zaczął grać?
Grać.
Czy to on tak pociągnął tą drużynę w zasadzie?
Pociągnął, dzisiaj pociągnął on, pociągnął Suli. Bardzo. Nich dwa najwięcej, bo największy problem boli na boisku w tym momencie. Boli, uh, byli uh, Andy i, i, i Dragan. I uh, Nemanja z Żizą nie, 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 nie łapali się ani tam, ani tam. Jak przyszedł na boisko, coś Brembly walczył. To takie zrabał piłkę, dał tego koszka od, od razu na początku tam, jak zaczęliśmy punktować. Ale jak mali, jak Paul wyszedł na boisko, od razu inne rozwiązania, inne, inne pomysły w ataku, w sensie e, czytanie gry, innych, inne podania. Bo dużo łatwiejsze sme przyszli do sytuacji, gdzie mieliśmy jakieś otwarte rzuty spod kosza albo rzut za trzy i było, bo łatwiej się zagrało od razu. Ale to nie znaczy, w drugiej połowie na przykład, na przykład Andy do bardzo dobrze zagrał. Dlatego mi w drugiej połowie daliśmy pięćdziesiąt, ja nie wiem, cztery punktów w drugiej połowie, a w pierwszej połowie trzydzieści trzy. To dwadzieścia jeden punkt więcej daliśmy w drugiej połowie, a nie rzucaliśmy z, z, z dużo większą skutecznością. Była ta sama skuteczność, ale bardzo, bardzo lepsze sme bronili, co nie było zła, nie była słaba obrona w pierwszej połowie, ale z tych obroni mieliśmy szybkie fast breaki i łatwo punktowaliśmy.
Panie Krzysztofie, ja mam pytanie oczywiste, y, które często zadajemy do zawodników, którzy grają przeciwko swoim byłym drużynom. Nawet, nawet spodziewam się, jaka będzie odpowiedź, ale zadam mimo wszystko, czy dla Pana ten mecz z Piernikami miał jakieś dodatkowe znaczenie ze względu na to, że dużo czasu Pan w Toruniu spędził, czy mecz jak mecz?
Dokładnie, tutaj tak jak e, powiedziałeś, że dużo czasu spędziłem, wiadomo, zawsze gdzieś tam e, w sercu jest, no jak zawodnik gra pięć sezonów w jednym klubie, zdobywa tyle medali, pucharów, no to wiadomo, że to zostaje i e, zawsze jest dodatkowa też motywacja, e, która, która no, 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 że tak powiem, wynika sama z siebie, że gra się przeciwko byłej drużynie, w którym się spędziło pięć sezonów, więc no była, była e, trochę, do, dosyć mocno się zmotywowałem na ten mecz.
Ja bym chciał jeszcze poprosić, jeżeli możecie, bo w poniedziałek jest Zenit, tak? To tutaj piąta drużyna Euroligi właściwie. Czego się tutaj właściwie spodziewać? Przyjemności ze strony przyjemnej koszykówki Zenitu, czy... czy...
A nie, my się, my, my, się, my się będziemy przygotować na ten mecz jak na każdy inny. I tak jak było przygotowania na Unis, będę i na nich. Ja zawsze mówię, wierzę w to, że... Nie, że wierzę, wiem, że każdy mecz jest do wygrania. Tylko trzeba szukać pomysły, sposoby, jakim pomysł i sposób, jakim wygrać meczu. Ale jest, każdy mecz jest do wygrania.
Na pewno my mamy swoje wartości, oni na pewno mają swoje wartości, ale my się nie podamy, będziemy walczyć od początku do końca, uwidzimy, jak to będzie. My, nie, my meczów nie odpuszczamy na pewno, chcemy wygrać w każdym meczu. I ja, dla mnie jest dużo łatwiejsze grać w lidze V T B w tych meczach, bo ja nie, w tych meczach się nie ma co drużyna motywować, oni sami motywują. Grę przeciwko najlepszym zawodnikom w Europie, czy może, nie powiem na świecie, albo nie z N B A, ale w Europie na pewno. Także to są euroligowe drużyny i na pewno my ich uważamy, ale wiemy, jak se, jak możecie robić porównanie budżetu naszego i, nie wiem, Zenita, to nie jest do porównania, bo to jest śmiech na sali, ale, ale, ale e, nadziei, trzeba mieć i nadzieję, bo i nadzieja jest realna rzecz.
A pan Krzychu, co tam powie? Nie wiem.
No może dodam, że po prostu
Ja tylko, nie wiem, ja może inaczej zapytam. Gudaitis, Poythress, czyli basiory pod koszem, jak pan patrzy na walkę z nimi na przykład.
no, to są nazwiska, to są wiadomo pieniądze, ale boisko zawsze weryfikuje.
Dokładnie.
Kto, kto jest bardziej zmotywowany, kto bardziej chce wygrać, ten wygrywa. Tyle.
A wy jako zawodnicy do takiego meczu z Zenitem czy z Unicsem to jakoś dodatkowo się motywujecie, jakoś specjalnie podchodzicie, czy, czy nie, nie, czy takie marki nie robią na, na was?
Myślę, że jak ktoś, myślę, że jak ktoś, jak ktoś e, e, gra w koszykówkę już na takim poziomie jak my, tak, to nie musi się dodatkowo motywować z takimi zespołami, bo to, to, to jest euroligowy zespół, więc każdy chce grać przeciwko takim zespołom, każdy chce walczyć z jak najlepszymi zawodnikami i każdy chce się sprawdzić z takimi zawodnikami, więc, więc tutaj nie ma dodatkowej motywacji, każdy jest zmotywowany i każdy chce wygrać, tak?
Brawo.
Super, dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękuję.